Paski. Chociaż mm, turbo paski mi są niepotrzebne, bo nie robili remake'a. Ale niech na razie, dobra, niech na razie będą. Także z tych banów, co pamiętam, to był Shaco, Morgana, Kassadin, Ahri. Shaco, Morgana, Kassadin, Ahri, Urgot i jeszcze tam jedna postać była, nie pamiętam. No ale to nieważne. No i piki są właśnie takie, jakie widzieliście, bo tutaj chłopaki mi wszystko podawali jak na dłoni. Także piki jak najbardziej są wszystkie takie, jakie były podane. I teraz jest mecz Y Spectral kontra F T W Team. Setup, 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 setupy, setupy. Aż muszę chyba jeszcze podejrzeć, bo zapomniałem, kto gdzie gra. <laughs> Ale jestem dzisiaj coś nierozgarnięty chyba troszkę. Dobra, czyli już wiem. Y Spectral jest oczywiście po lewej. Natomiast F T W Team po prawej. Dobrze, już zdejmuję teraz paski, żebyście mogli sobie zobaczyć wszystkie spele. No i Y Spectral, czyli Nietzsche jako Shyvana w dżungli, Razielek na midzie jako Ryze, Matlus z Summarumem na bocie, czyli Tristana i Sona. Ciekawe, Tristana oczywiście z Klinizem, co ciekawe, nie z healem. No i Moskalowy jako Shen na topie z teleportem. Zobaczmy, co tutaj dalej. Po stronie F T W Teamu Quarostox jako Taric z Kamciokiem na bocie, oczywiście Kamciok jako tutaj Corki, Two Years Old jako Warwick na topie, Berdalol jako Lee Sin w dżungli, no i M T T dziewięćdziesiąt cztery jako Galio na midzie. Chyba że będzie to A P Warwick na midzie, a na przykład Galio na topie, co by mnie też zaciekawiło niejako, ale nie wiem, nie wiem. No wydaje mi się, że jednak Galio będzie tutaj na topie, a mm, Kamciok, nie Kamciok, tylko Two Years Old na, na, na topie, a M T T na midzie, przepraszam. Ze speli, które tutaj mnie zaciekawiły, to dwa heale, czyli A D carry z healem, no i support z healem, natomiast do tego dochodzi jeszcze dochodzi jeszcze Exhaust u Quarostoxa, który nie ma escape mechanizmu. No, żaden ze skilli Tarika nie przypominam sobie, żeby powodował, że Taric będzie mógł gdzieś odskoczyć, uciec, nie wiem, sflash, przeteleportować się lub coś takiego. Także Taric pozostaje bez, bez escape mechanizmu. Natomiast po stronie Y Spectral, no tak jak mówiłem, Tristana z Klinizem.
Tristana z Cleansem, no jest to niejako dobry wybór. <clears throat> Zdejmuje wszystkie te debuffy, które ma na sobie, ale przypominam, nie ściąga ultimate'ów. Kiedyś Cleanse ściągał ultimate'y i można było, że tak powiem, ja osobiście płakałem, jak robiłem ultimate'a w A D carry, który rzucał mi Cleanse'a, no i po całym kombie z ultimate'em na samym końcu wychodził z tego i nic się więcej nie działo. Także to naprawdę bardzo, bardzo boli. Teraz jednak Cleanse nie zdejmuje, nie, nie, nie powoduje ucieczki z ultimate'ów, które mają suppressa przede wszystkim. Także mm, tu trzeba będzie mieć na uwadze. No ale od tego są inne rzeczy. Jezus, czyż mnie wzrok, wzrok mnie nie myli? Mam, mamy trzystu dziewięciu widzów. Z tego co patrzę na tego XSplita. Przez chwilę było czterystu chyba ośmiu, ale to chyba XSplit się z wrażenia pomylił, ale nie wiem. No, o, bardzo bym się cieszył z takiej ilości widzów. Ale to oczywiście później da się sprawdzić. Eee, także mm, wracamy teraz do loading screena Shyvana z bardzo ładnym skinem, z tego co widzicie. Eee, Facebookowa Tristana oczywiście. Także e, różowowłosa, różowowłosa Tristana. Mi się podoba ten skin do Shyvany, nie wiem co wy chcecie od niego. <laughs> No może, nie wiem, no ale dobra, nieważne kto jakie tam ma skiny, ważne kto jak gra danymi postaciami. trzysta osiemdziesiąt dwóch viewersów, proszę państwa, no naprawdę y, jestem w szoku. Przez chwilę było nas ledwo ponad sto, a teraz już jest prawie czterysta, no to jest niesamowite co się tu dzieje. Nie wiem jak to się stało, czy to błędy są jakieś w XSplicie czy coś, czy naprawdę jest tylu, tylu tutaj chętnych do oglądania. No i jesteśmy już na Summoner's Rift, Y-Spectral na dole, natomiast F T W Team na górze. Szybko sprawdźmy zakupy. Tak jak mówiłem początkowo, Warwick tutaj do A P troszeczkę się przystosuje, także pierwsze zakupy już u Warwicka Doran's Ring. Natomiast po stronie Y-Spectral praktycznie tak, standardowe tutaj zakupy. No nie ma co prawda tego Pink Warda u e, Sumaruma, ale to nie wszyscy tutaj wybierają te Pink Wardy.
Jest teraz szybki ward w tribuszu, żeby zapobiec niejako inwazji tutaj tej dolnej części dżungli przez graczy F T W Team.
Thirty seconds until minions spawn.
F T W Team jednak skupione bardziej przy swoim blue buffie, być może oni się też spodziewają niejako tutaj inwazji. Tak, poszła plotka, że ktoś ma śpiewać i z, cztery, z trzystu paru zrobiło się sto trzydzieści, czyli tam był jakiś błąd, tak mi się coś wydaje, albo e, ktoś próbował może zdosować <laughs> streama, ale to by było trochę bez sensu.
Minions have spawned.
No i dobra, wracamy do gry, bo jest tutaj cała piątka graczy F T W Team, co prawda jest tutaj już ten ward, więc na pewno Y-Spectral spodziewa się inwazji, no i powinni się teraz lepiej niejako tutaj ustawić gracze Y-Spectral, żeby nawiązać walkę z przeciwnikami. No jest pięciu na pięciu na pewno, Berdalol troszeczkę się tutaj wysunął, więc już Y-Spectral wie, że tam jest cała drużyna przeciwnika. No i za chwilę możemy zobaczyć ten pierwszy levelowy teamfight. Jest próba podebrania Reda, no i będzie pierwszy levelowy teamfight, bardzo duże zamieszanie. Twisol jako pierwszy najprawdopodobniej umrze tutaj od Ignite'a. No i dużo, dużo tutaj nie brakuje. O ile teraz Nietzsche jednak, Nietzsche jednak umiera jako pierwszy. No bardzo blisko był, byli gracze tutaj zabicia, no ale teraz Sumarum podbiera tego killsa, a w tym czasie yy, yy, Bredalol yy, ucieka tutaj do krzaków. Oj, jeszcze złapany tutaj Taric, także dwa za jeden. Mimo wszystko, że nie udało się zabić yy, Two Years Old, yy, poległo dwóch graczy F T W Teamu, no i mimo wszystko udało się właśnie Y-Spectral odrobić tego First Blooda. Ale zobaczcie, Bredalol mimo wszystko cały czas siedzi tutaj w dżungli u swojego przeciwnika. Nietzsche nie spodziewa się, że za chwilę ten red buff zostanie mu podebrany. Nie wiem, czy on jeszcze ma tego smite'a. A jeszcze smite'a Bredalol. No i nadciąga teraz Nietzsche, no ale Bredalol w tym momencie właśnie kończy red buffa. Jest tutaj ping na Bredalola, ale Bredalol spokojnie flashuje. No Razielek jeszcze biegnie, jest już Matus, no i będzie niestety kolejny kill dla Y-Spectral. No bardzo ładnie, bardzo ładnie Y-Spectral tutaj reaguje na inwazję. No i mimo zabrania tego red buffa, Matlus zdążył tutaj podskoczyć rocket jumpem, zeslowować swojego przeciwnika. No i w tym czasie Razielek przyszedł, zamknął w klatkę, no i był, wyszło w sumie trzy za jeden w przeciągu praktycznie czterech minut gry. No i tak jak właśnie większość z Was zauważyła, Tristana dwa zero już w trzeciej minucie, do tego z red buffem, to naprawdę będzie ciężko, ciężko tutaj przez te parę minut nawiązać jakąkolwiek walkę z Tristaną.
No ale zobaczymy, zobaczymy. Był ping już, żeby postawić warda przy smoku. Na topie cały czas widzę walka. Chciałem właśnie tu wcześniej zobaczyć, ale na dole cały czas się coś działo. Moskalowy bardzo mocno tutaj zharasował Two Years Olda. No Two Years Old ciężko, ciężko ma z tym nowym Shenem, możemy powiedzieć, bo to jest już, to jest niejako nowy Shen. Został tak pousprawniany, że naprawdę według mnie jest bardzo, bardzo dobry, ale będzie teraz sytuacja dwa na jeden, no i niepotrzebnie Bredalol się wycofał, ale jest trafione to Q, ale bardzo ładny dash i spokojnie sobie Moskalowy ucieka z sytuacji dwa na jeden. Mógł spokojnie tutaj zachodzić swojego przeciwnika Bredalol tą stroną właśnie od strony tutaj rzeki, żeby, żeby niejako zagrodzić tutaj drogę, no ale był postawiony ward w tym górnym tribuszu, no i Moskalowy wiedział, co się czai tutaj w krzakach i spokojnie ucieka do bazy. No M T T kontra Razielek. Razielek z blue buffem od swoich przeciwników, czyli tym oczywiście podebranym, cały czas spamuje tutaj sobie ładnie spelami. W tym czasie M T T już troszeczkę poniżej połowy swojej many, także też nie może tutaj za bardzo nic zrobić. A Matlus na spółkę z Summarumem cały czas pod wieżą przeciwnika. No i zobaczcie, ta wieża już troszeczkę damage'u ma. Kamciok też na połowie swojego healtha. A jak mówiłem, no Matlus będzie harasował, będzie, będzie harasował, dopóki ma tego reda, no bo red naprawdę dużo tutaj pomaga. No i nic, nic tutaj nie mogli zrobić do tej pory Kamciok z Quaro, Quarostoxem. Teraz ten red się właśnie skończył, więc ta linia zostanie najprawdopodobniej odpuszowana, ale jest walka na midzie, Razielek kontra M T T, M T T dostaje teraz Ignite'a, no i bardzo ładnie, ojoj, blisko, blisko, ile tutaj healtha zostało? No mniej niż dwadzieścia healtha zostało M T T, no ten flash naprawdę idealnie, idealnie tuż przed zam-, próbą zamknięcia w klatkę, bo ta klatka na pewno przypieczętowałaby tutaj tego killa. No i tak jak <clears throat> widzimy teraz na topie Two Years Old troszkę zharasował Moskalowego. Moskalowy z połową healtha, no ale tu cały czas rzucane te Vorpal Blade'y i cały czas, cały czas odrabia tutaj tego straconego healtha Moskalowy.
Jest teraz inwazja na Reda przeciwnika przez niczego. Dochodzi jeszcze Razielek, no i może będzie trzy na jeden na topie w tym momencie. Jest zabrany teraz ten red buff, no i zapowiada się akcja trzy na jeden na topie. Nie ma żadnego warda tutaj, Two Years Old, no i będzie bardzo, bardzo, bardzo niekorzystnej sytuacji. O i nietrafiony teraz ten dash, no i muszą gonić, muszą gonić, jest bardzo ładny flash, ale zostaje Two Years Old zamknięty w klatkę, co prawda używa ulti, ale może, może mu tutaj to nic nie pomóc. Jest kill na koncie Moskalowego cztery do jednego dla Y-Spectral. Schodzi teraz M T T na dół, nie ma żadnego warda Y-Spectral, ale już był ping tutaj na Tribusza i na Smoka. Jest rzucony C V przez Y-Spectral, także M T T zostaje zauważony, no i Matlus tutaj z Sumarumem spokojnie przy swoim turecie oczekują na przeciwnika, nie dając się wciągnąć tutaj w walkę trzy na dwa. Na spokojnie teraz Sumarum poszedł też postawić warda przy smoku, no ale tutaj żaden, żaden team nie ma warda w Tribuszu, no i to też może być mm, bardzo nieciekawie dla obu teamów. No i teraz ładny fokus na Quarostoxa od Sumaruma, no duży był ten damage mimo wszystko. No ale zobaczmy, no Matlus, Matlus ma chyba przewagę niejako, pięćdziesiąt dwa miliony na jego koncie i trzydzieści osiem na koncie przeciwnika. No i teraz kolejny haras od Sumaruma. Widzę właśnie, że Moskalowy schodzi na mida, więc będzie próba ganka na midzie. No już Moskalowy nadchodzi, no i będzie teraz dash. Jest bardzo ładnie zamknięty w klatkę, teraz jeszcze nadchodzi tutaj Nietzsche, jest Ignite, no i jest pięć do jednego. Nietzsche zgarnia killa. Bardzo ładnie tutaj i z góry, i z dołu zeszli gracze Y-Spectral. Chyba nie było tutaj informacji od Two Years Olda, że Moskalowy właśnie się zbliża na mida. No i teraz smok na konto Y-Spectral. No dochodzi jeszcze tu Bredalol, ale nic nie będzie mógł zrobić. Bredalol, z tego co widzicie, dwa levele za Nietzsche jako jungler, więc to jest duża, duża